Ohayo, z tej strony Kirito, a to kolejny odcinek Szybko Poznaj. Dzisiaj omawiamy 12-odcinkowy 91 Days od studia Shuka. Przechodząc do fabuły, poznajmy głównego bohatera o imieniu Angelo, który dowiaduje się od prawdopodobnie swojej sąsiadki, że przyszedł do niego list. Po otworzeniu go dowiaduje się, że jest to lista osób, która była odpowiedzialna za zabicie jego rodziny. Od tego momentu fabuła anime rozkręca się na dobre. Widzimy, jak bohater przeżył to jako dziecko oraz dowiadujemy się, w jaki sposób wkupuje się w łaski rodzin mafijnych, aby zdobyć ich zaufanie, oraz po kolei mordując wszystkie osoby na liście. Powiem tak, często słyszałem, że wiele osób określa to anime jako animowana wersja Ojca Chrzestnego. Otóż nie oglądałem nigdy Ojca Chrzestnego, ale anime fajnie ukazuje, jak w ogóle prosperują te wszystkie rodziny mafijne. Jak to wygląda oraz fajnie oddaje klimat wielu filmów mafijnych. Okazuje, jak w takich rodzinach prosperuje zdobywanie zaufania od każdego członka. I tak, skoro mamy takie sprawy za sobą, to może przejdźmy do technicznej strony anime. To, co wyróżnia jest zdecydowanie na plus, to kreska. Otóż jest strasznie dokładna oraz inna od tego, co zwykle można dostrzec. Wiem, że w różnych anime jest ona różnie ukazywana, ale w tym jest ona dosyć charakterystyczna i klimatyczna. Kolejnym na pewno mocnym i solidnym plusem jest muzyka. Nie tylko chodzi mi o opening, który jest naprawdę klimatyczny i ukazuje klimat anime, ale także o muzykę podczas różnych akcji oraz ogólnie rozmów wielu postaci. Jest strasznie wciągająca i brzmi rodem jak wyjęta z włoskich filmów o mafii. Wiem, że tak się odwołuję strasznie do filmów, ale niestety nic innego nie przychodzi mi do głowy. Po prostu upraszczając, twórcy wiedzieli, co robią. Kolejnym punktem jest charakter głównego bohatera. Widzimy, jak wraz z biegiem historii coraz bardziej zmienia się jego charakter. Oraz że potrafi sobie zdusić wszystkie emocje. Ale może powiedzmy też trochę o wadach. Bo mimo, że mało to jest ich kilka. Po pierwsze, na pewno nudne kilka pierwszych odcinków i kompletnie niepotrzebny odcinek trzeci. Kolejna wada to właśnie fabuła owego odcinka. Kolejny minus, który akurat słyszałem od moich znajomych, to zakończenie. Nie powiem, jakie było, gdyż nie chcę was odrzucić od tego anime. Ale wolałem o tym wspomnieć. Jak dla mnie było przynajmniej w miarę. Myślę, że skoro mamy te sprawy za sobą, możemy przejść do plusów i minusów oraz do podsumowania. A więc plusy: muzyka, animacja, ukazanie, jak prosperują rodziny mafijne, główny bohater, którego nie trudno polubić i zrozumieć, charakter głównego bohatera, wciągająca fabuła, która niestety ma nudny początek. Teraz czas na minusy. Początkowo nudna fabuła, nudny odcinek trzeci, który jest dla mnie nijak nie odnosi się do fabuły. Sami będziecie wiedzieli, gdy zaczniecie oglądać. I ostatni minus, według kilku osób niepasujące zakończenie. Podsumowując, 91 Days jest anime, któremu mimo wszystko warto dać szansę, gdyż nie można powiedzieć, że siadając do niego marnuje się czas, ponieważ mimo że fabuła toczy się powoli, z czasem nabiera ona tempa, tak dobrego, mocnego i szybkiego, że aż trudno się oderwać. Jeśli was do niego przekonałem, cieszę się i życzę wam miłego oglądania. I zanim zakończymy, kilka informacji.
A więc pierwsza. Jak niektórzy z Was wiedzą, próbowałem zacząć nagrywać serię z gry, którą jest Dark Souls. Jeśli jesteście ciekawi, czemu już nie ma tej serii, to powiem wprost, że nie byłem zadowolony z wykonania odcinków, ale spokojnie, nie poddaję się. I pewnie za jakiś czas zacznę znowu tą serię. Ale tym razem będę lepiej przygotowany. I tym razem dociągnę ją do końca. A druga sprawa to moja dłuższa przerwa od YouTube'a. Wynikała ona z tego, że po prostu najpierw wyjazd, a potem po wyjeździe trudno mi było do tego wszystkiego wrócić. Ale spokojnie, wracam na dobre, a w przyszłym tygodniu szykuję pewną serię niespodziankę, która na pewno Wam się spodoba. Ale tymczasem się żegnam, więc z tej strony mówię do Was Kirito. Na razie, do następnego odcinka. Cześć!